Witam Was, ogrodnicy doskonali i niedoskonali. Tak jak obiecałam, dzisiaj mamy odcinek z jeżówkami w roli głównej. No i oczywiście nigdzie nie możemy być, tylko u Marysi Chmury.
Miło mi wszystkich powitać.
Witaj Marysiu, bardzo dziękuję, że zgodziłaś się służyć za eksperta, bo dzisiaj mamy taki odcinek z poradami. Nie tylko poopowiadamy o jeżówkach, ale opowiemy, a raczej Marysia opowie, bo ona jest ekspertem, jak hodować jeżówki, co robić, żeby jeżówki zimę przetrwały, no i jak hodować jeżówki z nasionek, żeby się dochować takich piękności, które Marysia wyhodowała. No zobaczcie na te cuda, jakie to są piękne, przecudowne jeżówki. One już wprawdzie już niektóre przekwitają, ale ta biała, no przecież to jest przecudna jeżówka.
Tak, super, super.
Marysiu, jaka odmiana jeżówek dla ciebie jest najlepsza?
Najlepsza, może moja ulubiona, opowiem, opowiem.
No to ulubiona, powiedz.
<laughs> Mam, mam moją ulubioną, z którą, którą próbuję rozgryźć tak naprawdę od dziesięciu lat, bo jest ze mną już tyle i, i nadal jest dla mnie wielką zagadką, bo jest to odmiana niedostępna tak naprawdę teraz na polskim rynku, czyli Doble Scope Raspberry. Ja ją kupiłam dziesięć lat temu i ona wtedy była u mnie taka ładna, puchata, ale po trzech latach zaczęła się pojawiać rewersja na niej, czyli jakby powrót do takiej formy mniej atrakcyjnej. I ja ciągle, ciągle z nią walczę, z tą rewersją. Ona się, ja ją mogę tutaj zaprezentować na tym przykładzie, bo to też jest Doble Scope Raspberry, tylko troszeczkę w innym odcieniu. I Widzimy tutaj, jak ta główka, jaka ta główka jest po prostu brzydka. Ona już nie ma tej czuprynki. I tak na dobrą sprawę na razie jest jeden pęd, ale z każdym rokiem będzie tych pędów coraz więcej, aż w końcu przeważy w tej kępie ta rewersja i, i ta puchatość całkowicie zaginie.
Przybywać.
Ja to w ten sposób walczę o nią, że po prostu wykopuję tą kępę, oddzielam tą rewersję, zrobię kilka sadzonek i, i tak to trwa.
A Marysiu, powiedz mi jeszcze, bo słyszymy wiele na forach internetowych, bardzo wiele osób narzeka, że kupują jeżówki i te jeżówki nie przeżywają zimy. Jakie są powody tego, że te jeżówki po prostu giną przez zimę? Czy masz jakieś rozwiązanie?
Próbujemy szukać różnych rozwiązań na przełomie tych, tych dziesięciu lat, kiedy uprawiam te jeżówki, jednak e, już się coś zaobserwowało. E, przede wszystkim kupujemy rośliny, kupujemy rośliny sadzone w torfie. Jest to jednak najpopularniejsze rozwiązanie, najtańsze, najłatwiejsze i, i będzie, i każdy, prawie każdy korzysta.
Każdy szkółkarz z tego korzysta.
Nie oszukujmy się, torf jest sterylną, sterylnym podłożem i, i bardzo dobrze chłonie wodę. Jeżówki się w niej bardzo łatwo przekorzeniają w tym torfie, bo jest dla nich miękki, ale wszystko fajnie, jeśli są kontrolowane te warunki życia, jeśli są hodowane w tunelach, tam jest kontrolowane nawożenie, wilgotność stała jest w tym podłożu, nie ma mocnego słońca, więc te warunki są kontrolowane i ta jeżówka sobie daje radę. Ale jeśli ją kupimy, posadzimy taką jeżóweczkę u nas w ogrodzie bezpośrednio i nagle narazimy ją na te upały trzydziestostopniowe, ona po prostu będzie, będzie mdlała i, i jeśli kupujemy, to przede wszystkim zahartujmy ją wcześniej, ale wypłukujmy ten torf.
Bezpośrednio taką z doniczki, tak? I dzisiaj, Marysiu, pokażemy, jak to zrobić.
Pokażę.
Że to błotko robiłam.
Waliło, no. Ja ci powiem, że ja to jako ekspert. To jest gorąco, bardzo mocno.
Dlaczego ten torf warto płukać? Tor-, torf jest, e, mocno absorbuje wodę, on ją chłonie i zatrzymuje i nie oddaje jej tak łatwo. Jeśli mamy wilgotny, e, wilgotny czas ten właśnie zimowy, kiedy mrozów dużo nie ma i jest nadmiar tej wody, trzyma, torf trzyma wodę i po prostu ona nam zgnije. Jeszcze co zauważyłam, te nasze kochane gryzonie, karczowniki, one są bardzo cwane. One dobrze wiedzą, że jak dojdą do takiej ziemi kupczej, to znaczy, że tam już jest coś dobrego i one doskonale sobie wybierają te miejsca, gdzie jest świeżo posadzona nasza roślina i pójdą właśnie tam, będą szukać, aż znajdą, bo na pewno jest.
Marysia, mamy już przygotowane sadzonki. Teraz powiedz mi, co ty robisz, żeby w tym upale te biedne roślinki nie umarły?
Woda, woda, woda. Ale zacznijmy od początku. Najpierw e, przygotowujemy sobie tutaj miejsce, spulchniamy, żeby te korzonki w nowej ziemi e, miały, he, miały chęć po prostu e, rośnięcia, bo nie oszukujmy się, jeśli posadzimy na przykład takiej e, bryle z torfu, e, im się nie chce wypuszczać tych korzeni w twarde podłoże.
Chętnie urosnąć,
One się będą gromadzić właśnie w tym torfie, zawijać, kręcić, ale bo, bo mają, bo mają mięciutko, a nie pójdą na zewnątrz, bo się nie przekorzenią.
a nie pójdą na zewnątrz, prawda?
Mam przygotowany tutaj też e, kompościk, więc zawsze daję kompostu i mieszam z, z ziemią rodzimą, tak. I teraz chyba najważniejszy patent na te upały.
Tak.
Ja robię tak zwane błotko, czyli przed posadzeniem wlewamy dużo, dużo wody. Taka troszeczkę zabawa dla dzieci. Dzieci lubią się w błotku bawić.
My ogrodnicy też. <laughs>
Robimy błotko, tak. No świetnie, ja bym się dłużej pobawiła, ale czas nas goni. Troszeczkę rozluźniamy te korzonki, żeby one nie były takie zbite, tylko się w miarę równo rozkładały. I w tym błotku oblepiamy, oblepiamy tym błotkiem korzonki.
A dla tych wszystkich, co nie pamiętają i nie wiedzą, to chcemy przypomnieć, że jest to stary patent, gdzie nasi dziadkowie, jak sadzili kapustę w polu, to właśnie oblepiali takim błotkiem korzenie kapusty, żeby kapusta się dobrze przyjęła. Przecież nikt nie miał czasu w tych czasach ganiać z konewką i podlewać każdą sadzonkę. No i dzięki temu, słuchajcie, ten patent doskonale zdaje egzamin przy jeżówkach.
Tak, one nawet w tym błotku się nawet za bardzo nie mdleją, tylko fajnie się trzymają.
Tak.
Wiadomo, są wysokie upały, trzeba podlewać po posadzeniu codziennie.
Jeszcze mamy sadzonkę, którą
Sadzoneczkę małą posadzę przy mamusi. I jak się przyjmie, to ją przesadzimy.
przesadzimy.
Tak. Bo jak będę podlewać mamusię, to wtedy będę i o dzieciątku pamiętać. <laughs>
Marysiu, jeszcze wiele osób dopytuje, czy jeżówka zmienia kolor. Powiedz, z czego to wynika, bo oczywiście to jest nieprawda.
Rzeczywiście bardzo dużo osób myśli, że jeżóweczki zmieniają kolor. Nie wiem, może to jest takie zjawisko w tulipanach, ale niektórzy myślą, że właśnie jeśli nastąpi przekrzyżowanie, to cała ta roślina macierzysta zmieni barwę na następny rok.
Zmieni barwy.
Mogę Was zapewnić, że tak nie jest, że jeśli posadzimy jeżówkę czerwoną, to ona już do końca swojego życia będzie czerwona. Nie zmieni nagle koloru na żółty. To nie ma takiej naprawdę opcji. Ale może takie dawać złudne wrażenie, ponieważ jeżówki się łatwo wysiewają, zwłaszcza te puste. I jak się tak zdarzy, jak tutaj na przykład, w środku naszej kępy, naszej odmiany, mamy tutaj malutką pink bonbon, wyrośnie nam roślina,
Już proszę ciebie, nawet na niej stoisz.
wyrośnie nam obok <laughs> roślinka z siewu, ona ma dużo większą siłę wzrostu i ona nam zagłuszy tą roślinkę odmianową i ona może nam nawet zginąć. I daje nam to złudne wrażenie, że nagle coś się stało z naszą odmianą, zmieniła się, a na jej miejscu rośnie jakiś dziwoląg. Tak. Ja, jeśli jest taka możliwość, po prostu to trzeba usunąć. Uda się? Udało się.
Do flakonu.
Do flakonu, dokładnie.
Do flakonu.
I zostaje nam tutaj sama od, odmianka.
Piękna, ładna roślinka. Tak. Marysiu, myślę, że co najważniejsze o jeżówkach, to myśmy dzisiaj powiedziały. Na pewno nie wszystko i na pewno jeszcze nie raz zrobimy program o jeżówkach, ale myślę, że te najważniejsze sprawy poruszyłaś. Ja Tobie bardzo dziękuję. Ogród cudowny, jeżówki cudowne i na pewno się spotkamy w przyszłym roku, żeby popodziwiać nowe sadzonki, nowe wyhodowane z nasion przez Ciebie roślinki i mam nadzieję, żeby tu jeszcze po prostu nowe może nie hektary, ale ary nowego ogrodu zobaczymy.
Serdecznie zapraszam, na pewno się będzie dużo działo nie tylko w jeżówkach, ale i ogólnie w ogrodzie.
Dziękujemy Państwu bardzo.
Dziękuję również.
Do zobaczenia na przyszły odcinek. Zapraszam już z innego miejsca, ale to będzie dla Państwa niespodzianka. Do widzenia.